Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć, jak się gra gąsienice. W kartkach mamy jabłko.
I kładziemy je na środku.
W środku.
Z kart patrzymy, jakie tam mamy karty?
Gęś, ogrodnik i wiatr i mokry.
I co te karty oznaczają?
Gęś mu oznacza, że trzeba jedną gąsienicę
No właśnie, swoją, tak? Co tam jeszcze mamy?
Ogrodnik, że pogląda, a wiatr, że zamienia, a mokry, że się zgabuje, czy gruba, czy średnia, czy długa gąsienica jest koła.
Dobrze. I co teraz dalej? Jak to się gra?
Musimy rozłożyć wokoło i bardzo daleko.
Dobra, rozkładaj, a ja potasuję karty.
Przesuwamy się gąsieniczki małe.
Rozkładaj. Karty potasowane, zaczynamy.
Pomarańcz albo muszę wybrać taką samą gąsienicę.
I co tutaj musisz zrobić? Czyli jaki kolor?
Czerwony albo pomarańczowy.
No to szukaj.
Nie.
No i co robimy? Pokaż, jaka tam jest.
Niebieski. Pierwsze jabłko muszę.
A bliżej jabłko przesuwamy? Kartę jabłka, jak widzieliście, kładziemy na środku stołu. Karty akcji tasujemy i układamy w stos obrazkami do dołu. Żetony z gąsienicami mieszamy i układamy w okrąg dookoła jabłka. Powinny znajdować się około 15 cm od karty jabłka. Takie położenie to daleko od jabłka. W trakcie gry gąsienice będą się przemieszczać. Grę zaczyna najmłodsza osoba. Bierze jedną kartę z ułożonego stosu kart. I tutaj mamy kilka opcji danej tury. Jeśli gracz wyciągnie kartę z kolorowym ptakiem, odkrywa jedną gąsienicę i pokazuje ją pozostałym graczom. Gdy kolor gąsienicy jest zgodny z co najmniej jednym kolorem ptaka, wówczas gracz złapał gąsienicę. Bierze żeton i kładzie przed sobą odwrócony obrazkiem do dołu.
Jeśli kolor ptaka nie jest zgodny z kolorem gąsienicy, gracz przesuwa ją w kierunku jabłka o jeden poziom. Z daleko od jabłka do blisko jabłka lub kiedy była już w położeniu blisko jabłka, kładzie ją na środku jabłka. Gąsienice na środku jabłka nie mogą zostać złapane przez ptaki, są w swoim domku. W przypadku, kiedy gracz weźmie kartę, na której nie ma kolorowego ptaka, wykonuje przypisaną do niej akcję. Karta z motylem to możliwość odgadnięcia gąsienicy. W przypadku prawidłowej odpowiedzi gracz złapie ją. Gdy gracz weźmie kartę deszcz, wówczas jednej jego gąsienicy uda się uciec. Karta wiatr trochę namiesza w rozgrywce. Zamieniamy wtedy dwie gąsienice, które zbliżają się do jabłka. Karta ogrodnik to możliwość podejrzenia jednego żetonu gąsienicy. Grę mogą wygrać gracze lub gąsienice. Ci pierwsi zrobią to wtedy, kiedy karty akcji skończą się i karty złapane gąsienic zostaną podliczone. Wygrywa oczywiście ten, kto ma ich najwięcej. Gąsienice wygrają wówczas, gdy trzy z nich dotrą do jabłka. Wtedy, no cóż, gąsienice górą!
Chyba.
No kto wygrał?
Ja? Ja?
Gratulacje.
Ja wygrałam!